Okazji pozwólcie, że się pochwalę. Heterotele villosella złożyła kokon wtórny. Siemano, na aktualną chwilę to samica złożyła mi już pięć kokonów. Ten, który tam widzicie, to jest y, trzeci chyba, a czwarty mam teraz odebrany, a piąty jest właśnie teraz przy pajączku. Jest to im dalej, wiecie, w las, tym mniejszy ten kokon, bo z tego już czwartego tam może było dwadzieścia sztuk, tak na oko, ale wiecie, nie wiem, bo nie umiem tego zliczyć, tak patrząc na to.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie przekładanie pająka, z którym mam problem po prostu ze znalezieniem odpowiedniej nazwy. Dlaczego? Już wam pokazuję. Dobra jest, miecz świetlny. Nie no dobra, żartuję. Więc tak, jest tutaj taki pajączek i to jest kupione jako Grammostola rosea red. Wiecie, ta czerwona odmiana. Natomiast tutaj siedzi sobie zwykła Grammostola rosea i co się okazuje po czasie, może być taki mieszaniec. Ludzie chcą ode mnie to kupić za holendarne kwoty, ale nie sprzedaję tego, ja se chcę mnożyć tego pająka, tylko chcę wiedzieć do cholery, co to kurde jest, czy to jest Grammostola rosea, czy Grammostola rosea red. Bo problem jest teraz taki, że nazwa się zmieniła i kiedyś to, co było Grammostollą roseą, to jest teraz Grammostollą roseą red, a Grammostola rosea red jest Grammostollą roseą. Słyszałem coś takiego, tak naprawdę ludzie sami nie wiedzą.
Przed filmem chciałem się dowiedzieć, czy powiedziałem rzetelne informacje i po wstawieniu tego na Facebooka dostałem coś takiego. Także dalej jestem na jakiejś niewiadomej, bo jedni mówią tak, drudzy mówią tak, że jest ta ex, że nie ma ex, że ta czerwona to jest red, ta z fioletowym karapaksem to jest classic. Podałem wam, jak ludzie posłali swoje te pająki. No i dalej jestem, że tak powiem, na niewiadomej, bo dalej ludzie piszą gówno i się nie dowiem, co tak naprawdę ja mam, bo według ludzi mój pająk to mieszaniec, mimo że był kupiony jako Grammostola rosea. I teraz nie wiadomo, czy tam ten facet, co napisał, że te X to jest to i tamto, więc nie bierzcie tego filmu, to co powiedziałem tam, za pewniak, bo no nie wiadomo jak to jest i nie jestem w stanie na to odpowiedzieć na aktualną chwilę. Ponadto to, co macie po środku za obrazek i możecie porównać sobie to z dalszym filmem, jak to wygląda, ta pośrodku Grammostola to jest ta moja Grammostola.
I teraz, normalnie Grammostolle rosea mają coś w stylu, są szare i mają tylko karapaks lekko różowy. Natomiast Grammostola rosea red, ta rzeczywiście red, mówię bez zmienionej nazwy na teraz, Jest po prostu taka i czerwonawa i tak dalej. No i tu by wychodziło na to, że ten pająk to na teraz jest zwykła Grammostola rosea. Natomiast ten pająk by wychodziło, że też jest na teraz zwykłą Grammostollą roseą. No i żeby przytoczyć wam tutaj y, informację o tym pająku, to pozwólcie, że sobie przeczytam, bo nie znam tych rzeczy na pamięć. No oczywiście jad słaby, bo to Ameryka Południowa. Y, dokładnie pochodzi z Chili. <laughs> Przepraszam bardzo, trochę mnie zastopowało, bo czytam sobie ptasznik chili, chilijski, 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 o dobra. Y, I się minąłem trochę z tym, bo czytam sobie i mówię coś innego. Więc dokładnie Boliwia, Chile i Argentyna. Taka powiedzmy umiarkowana wilgotność i umiarkowane stopnie Celsjusza. Temperatura, o. No i także na mojej hodowli znajdziemy tutaj taką temperaturkę. Tutaj, proszę Państwa, jest ile? No dwadzieścia siedem stopni. Natomiast w terrarium, jak widzimy, jest już trochę mniej. Jest dwadzieścia trzy stopnie. No i powiedzmy pajączki sobie tak tutaj żyją, więc bez żadnej spiny, tu jest różna temperatura. <laughs> Powiedzmy dokładnie tu w tym miejscu, gdzie mam latarkę, byłoby powiedzmy trzydzieści pięć stopni. Tu już jest też inna temperatura, sami widzieliście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem stopni. A tu, no proszę Państwa, w środku terrarii jest zimniej. No tak by to wyglądało, no ale tutaj mówimy bezpośrednio, że jest to pod tym grzejnikiem. No i mimo, że ten pajączek, moi drodzy, jest mały, przyłożymy go do czegoś takiego. Także jazda. Tak na dobrą sprawę nie muszę nic do tego pojemnika dawać. Trochę mi się nie podoba, że jak zmienię sobie ustawienia telefonu, to mi zgaśnie to. Chciałem po prostu oddalić to trochę. Średnio ostrość mi się złapała na tego pająka. Teraz jest najlepsza ostrość, nie umiem manewrować telefonem, bo mi, jak widzicie, ostrość znika. Ciężko to wyostrzyć. Lepiej tego nie zrobię i tak by się prezentował ten pająk. Próbuję zbliżyć i jest coś takiego. Powiecie mi, dobra, mogę sobie to przybliżyć. O ty, faktycznie coś, coś wychodzi. O ty, udało się to przybliżyć. Ale jajca. Trochę oddalmy. No powiem szczerze, że to wyszło nie najgorzej. A przybliżmy się jeszcze. Oh yeah, możliwości Xiaomi. Wspaniale. Ale ty jaja, nie? Nie wiedziałem, że telefon tak umie. Dobra, i cofajmy się powoli.
Nie no, muszę powiedzieć, że nawet fajnie. Spróbujemy zrobić lepszą ostrość. Spróbuję po prostu wrzucić to światło tu do środka. Gdzie ty jesteś? Pokaż się. Uda. Niestety ostrości lepszej chyba nie jestem w stanie wydobyć tutaj. Szkoda, macie, moi drodzy, najlepsze ujęcia tego pająka, jaki się dało zrobić. Jest trochę malutki, więc tak by to się prezentowało.
Także problem Grammostoli okazał się dla mnie zbyt wielkim bossem.
At least I can see his face.
No i ten, zapraszam was na serwer Mangozjebawki.
Dzisiaj będziemy przenosić pajączka, z którym mam dość zabawną historię, bo po prostu pan dał mi go w gratisie, powiedział: masz to, nie wiem co ci daję. I tak na pierwszy rzut oka, jak kiedyś na to popatrzyłem, mówię, to jest albo Idiotelemira, albo Harpactira pulchripes. Jeśli znacie ceny Harpactiry pulchripes dorosłych samic, to wiecie, że nie stać mnie. A bardzo chciałbym taką mieć. I co się okazało, że mój mały pajączek, którego miałem, wyrósł mi na, no już powiedziałbym, centymetrowego pająka Harpactira pulchripes. No i ogólnie informacje, które wam teraz przedstawię, to mogę powiedzieć, co to kurde jest, ale to ktoś dziwnie wyciął. Nie wiem nawet, czy to mój kokos jest, ty. Dobra, będzie miała taki domek, ty, beka będzie. O, patrzcie. Tu postawię sobie to, nie? <laughs> Ciekawe, czy mi to zgnije, czy nie zgnije, ale jajca będą. Bo jakby spodziewam się, że kokos mi może sobie przygnić trochę. Ale dobra, ustawiam kokosa właśnie w taki sposób. Idę właśnie po pojemniczek z pająkiem i wam trochę o nim opowiem. Moi drodzy, więc taka Harpactira pulchripes to jest zwierzątko, które pochodzi z południa Afryki. No i że słyszymy tutaj Afryka, no to możemy się spodziewać, że jest to dość jadowity pająk. Po drugie, to jest stworza, stworzonko, które żyje na sawannach, więc pokusiłbym się nawet tutaj o danie piasku. W sumie mogę to zrobić, nic mnie tu nie powstrzymuje, ale wrzucę to tutaj do wody i nasułem. Albo jemu, okaże się później. Dobra, w każdym razie zrobimy tak. Cyk, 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 dobra, jest gitara. Wygląda to już bardziej jak jakiś step, pustynia czy coś. Bo dokładnie tak, one żyją w Afryce, na jakichś tam sawannach, na takich bardziej suchych terenach. I co ja sobie wyczytałem o tym pająku, tak naprawdę ludzie piszą trochę pierdoły, dlatego że To jest pajączek, który toleruje dość duże wahania, jeśli chodzi o wilgotność i o temperaturę. No bo tam mamy porę suchą, porę deszczową i tak dalej, nie? No więc stwierdziłem sobie, że po prostu powiem wam tak, jak ja trzymam. No bo internet podaje, wiecie, różnie yy, i nie chciałbym tutaj kogoś wprowadzić w błąd. O, w ogóle są pająki, które sobie pajęczynują. Tutaj widzimy, że ona, ona jest defensywna. Zobaczcie, jak on ukąsił to i w ogóle czy pójdzie płeć sprawdzić, bo to jest pytanie. Dobra, jak ona sobie tak siedzi, czy on... Spróbuję sprawdzić po prostu płeć. No, <clears throat> ogólnie ciężko mi to wyostrzyć. Spróbuję, czekajcie. Nie, dalej dupka trochę. Chcę to jakoś położyć, żeby mi pająk nie uciekł. Ale on ucieka. No to moi drodzy, słuchajcie. Nie jestem w stanie wam tego wyostrzyć, trzymając to jedną ręką. Ale posłuchajcie, by wyszło z tego, że to jest samica. Szkoda, że nie udało mi się przybliżyć tego wam. Nie będę już tego pająka dźwigał, męczył. Zobaczymy z ciekawości, co z tego wyjdzie. I jeszcze, jeśli mam wam o nim coś opowiedzieć, tak się prezentuje tutaj pudełko w ogóle, to powiem wam coś takiego. Internety podają, że ten pajączek yy, lubi wilgotność sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, nie potrzebuje spryskiwania terrarium, bo pije z miseczek i yy, wahania temperatury, które mogą być, to od dwudziestu do trzydziestu stopni. I teraz yy, to, co ja mówię z mojego doświadczenia, pająkowi dobrze się wiedzie na moich dwudziestu sześciu stopniach Celsjusza. No z tego, co by wynikało z internetu, to mogłoby być trochę cieplej, ale nie musi być. Pająk po prostu będzie wolniej rósł. No i teraz w nocy trochę spadek. No i ja tutaj trochę spryskuję te terrarium, żeby po prostu miał te sześćdziesiąt czy ileś tam siedemdziesiąt procent wilgotności. Więc tak trzymam ja takiego gagatka. No i kurczę, szkoda, że nie widzieliście tego, nie miałem jak przybliżyć tego, bo trzymałem jedną ręką telefon. Potrzebuję dwoma rękami operować, ręcami? Rękoma, o, dwoma rękoma operować. No i tak by to wyszło, że to jest samica. Spróbuję go trochę przegonić, bo ona tak trochę krzywo siedzi. Tutaj na y, ten...
No, założę się, że ona się schowa do nory. Albo nie wiem, wejdź tu na górę czy coś. O, patrzcie jak zajebiście. O, patrzcie, patrzcie jak to wygląda elegancko. Harpactira pulchripes. Wspaniale. W sumie to jakoś się pogarsza, jak tak bawię się tym. Dobra, próbujemy wydobyć z mojego telefonu najlepszą jakość. Automatycznie ostrość. I czy to jest dobrej jakości? No wydaje mi się, że nie. Nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że jest fajnie, ale dalej mogłoby być coś tam lepiej. Może trochę jakoś złe światło? Kurczę, nie wiem, ty. No i tak by się prezentował ten pajączek. Mam nadzieję, że się wam podoba coś takiego. No w sumie w porównaniu do terrarium jest takim, to moim zdaniem będzie akurat.
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę miłego dnia i do następnego.
<laughs> Nie no, tak naprawdę serio, dzięki. Wbijajcie na serwer Mangozjebawki. Pierwszy link w opisie. Yy. Dobra, ja ja sobie robię. Pierwszy link w opisie. Yy, zapraszam serdecznie na mojego Discorda, który tam też jest yy, niżej w opisie. Też serdecznie zapraszam. Yy, I to w sumie tyle. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Eluwinka, nara.